Szanowni Państwo, droga młodzieży, no i po raz kolejny mam premię. Nigdy nie ma dwóch takich samych studniówek. Tak pomyślałem, że Francisco Pola, taki słynny reżyser, mógłby jedynie pozazdrościć tak wyglądających aktorów: piękne damy. Stojni kawalerowie. Bal naturalny, studniówkowy anno domini 2025 uważam za otwarty. I'm feeling good. The sun is shining. I knew it would. The world's a playground. I'm in the clouds. Let me show you what it's all about. Check it out. Co potrzeba? Cokolwiek. Aha. Ja... Ogółem jest studniówka i bardzo pragnę zatanki z Olkiem Reszką, ale jeszcze tego nie dokonałam i potrzebuję sił i trochę odwagi, żeby go zaprosić do tańca. Także trzymajcie kciuki, bo jakby to jest moje największe marzenie. I pozdrawiam Was wszystkich bardzo. Buziaki. Yy, co? Pozdrawiam wszystkich, babcie psa, mamę, tatę. Buziaczki. Coś jeszcze? Szczęść Boże. Let me show you what it's all about. Check it out. Check me out.